No i świetnie, dobra.
Dobra, pozdrawiam babcię, tatę i rodziców.
Pozdrawiam.
Pozdrawiam wszystkich.
Ja tak samo.
Pozdrawiam
Dobra, chodźcie,
Mojego psa i mojego.
tatę, mamę, dziadka, wujka, bratka.
chodźcie. O Miko.
Tak, wszystkich.
Mikrocypka pozdrawiam.
Pozdrawiam każdego.
Porwij wreszcie ją, gdy anioły śpią. Ło, dziś się żałuj sobie, wino lej.
Myślałem.
Dobra, lecimy do piwnicy, chłopaki, let's go!
Weź księgę.
Bierę.
No bieraj to. Dobra, lecimy. Idź, idź ktoś.
Weźmy tak. Łazienka jest otwarta, to od razu do łazienki będziemy uciekać, dobra?
Lecimy po tego ducha. Duchu, wyłaź, zabieraj dupę w troki i wyłaź. Szybciej z tą lodziarnią.
Nie.
Mroźne temperatury są.
Się przed chwilą nam tutaj objawił z Oskim. Się tak wystraszyłem.
Temperatury.
Ouija.
Ile?
O patrz, młotek spadł.
Zdjęcie rób! Zdjęcie rób! Zdjęcie rób! Rób zdjęcie. Nie, nie żyję! Uciekajcie, uciekajcie, uciekajcie!
Ja pierdzielę. Czekaj, muszę mu zdjęcie walnąć, myk.
No nie.
Czekaj, jeszcze jedno. O jest, złapało ducha, dwie gwiazdki jakimś cudem. A łeb Wiktora widać. Kurde, szkoda, że nie trzy. Patrz, jakie sanity mamy w ogóle.
Ciastko se biorę.
Dobra, smacznego, bratku.
Dziękuję.
Dobra, tu zostawiam F-a.
Jak to się kładło? O tak.
No, doc. Nie, to chyba doc. No już po nas.
Oj dupa.
No już po nas, wiesz o tym, że nie żyjemy. Adios, mój przyjacielu. Nie żyję, nie żyję, uciekaj, uciekaj.
Dobra. Szczerze powiedziawszy, powiem tak. Gówno, gówno, dupa, śledź. Kładę książkę tutaj. O, tutaj odpowie. Moja szczera opinia. Myślę, że jest to demon. Dlaczego? Nie wiem. Jak to teraz kliknąć? Tutaj? Jak to? Jak chcę jechać? Jak to? Jak jechać? Jak pojechać? Weźcie na Discordzie napiszcie, proszę.
Krępuje mnie tu, że tu żadnej szafy nie ma, bo ja zawsze lubię szafy.
O, jaki gamingowy.
W razie czego.
A jaki setup gamingowy, ja pierdzielę. Trzy monitory? Nie, no nieźle.
O kurde. YouTuber.
Kolega bogaty.
YouTuber jakiś.
Ja to bym to obłupił, tą chałupę.
Też.
Wiecie, co jest najsmutniejsze? Bo najprawdopodobniej znowu jest to gówno w piwnicy.
Dobra, z MF-em idzie ktoś pierwszy.
Ja z krucyfiksem idę pierwszy.
Flopa weź MF-a.
Mam.
Karkówka, najlepsza. Nie, znowu tu jest ten duch. Minusowa.
Dobra. Trzeba zaznaczyć. Na razie to chyba trzeba pójść po sprzęt.
A jest minus.
Tak.
Chodźcie po sprzęt.
Czekajcie!
Dobra, cię pierwszego zabiję. Chodź.
Co?
Po prostu wiem, czy mnie może ten duch zabić. Z moim fartem?
No co ty mi robisz?
To...
<laughs> Nie, żartuję.
No przestań!
<laughs>
Wyrwę te drzwi zara.
Dobra, chodź.
Czekaj.
Zostajesz tam. Zostajesz tu.
Drzwi wyrwę.
<laughs> Dobra, chodź, chodź.
Ja chcę drzwi wyrwać.
<laughs> Żartowałem. Co ty robisz z tymi drzwiami?
Patrz, co się dzieje z nimi.
Weźcie, zostawcie te drzwi, tylko chodźcie do tego wana.
Ale za co się z nimi dzieje?
Chłopie przebić sobie.
Jo. Patrz, zepsuł drzwi.
Czekaj, czekaj.
Nie no, drzwi zepsuł.
Chodźcie.
Drzwi wyrwał.
<laughs> Nie ma drzwi, nie ma.
<laughs> No zaraz może nie być.
Następne wyrwałem.
Jeszcze nam jakiś rachunek wklei za drzwi.
<laughs>
No idź, idź.
No chodźcie, chodźcie.
No idź, idź.
No dobra, no to idziemy.
Idź.
To demon może być też przede wszystkim.
No i on może być, bo krucyfiksa się postawiła i nie jest jakiś agresywny.
Demon chyba jest odporny nawet, szczerze powiedziawszy.
Jakie... Co ty gadasz?
No, bo to jest demon.
Dobra, chodźcie. Demon, nie demon, dupa z niego.
Co się z tymi drzwiami stało?
A to... <laughs>
Tutaj ja sądzę, że po prostu jak przed duchem będziemy uciekać, to duch za nami do wana wpada.
O kurde, jak się przestraszyłem teraz.
Ło, no.
Artur, odpalaj kadzidło.
Artur, przyszykuj kadzidło.
Odpaliłem.
Carlos Wright, uspokój się!
O kurde, jest tutaj. Pierdzielaj. Jestem ostatni. Zabij mnie, zabij mnie, uciekaj, uciekaj. Nie.
<laughs>
<laughs> Padaczki dostał. Rablas, rablas.
Nagrywasz to cały czas?
No.
Ja na YouTube'a.
Mhm.
No ja też. Na razie chodź.
3 stopnie. Chodźcie tu. 2,5.
No ale to w garażu zawsze jest zimniej.
No to.
No tak.
Dupa nie zimna. Jak masz kaloryfer, to nie jest
Dobra, chodźcie do piwnicy.
Ale tu są wyjątkowo takie chłodniejsze.
zimnie. Każdy z nas ma jakieś role. Flopa ma zawsze te role takie doświadczalne, czyli takie rzeczy, które się przydadzą strasznie. Ja mam role takie obrończe,
MF.
Znaczy nie, ja mam zawsze takie do rozpoznawania na samym początku, że...
że zawsze chodzę.
Oj, oj.
No i już po nas.
Jest tu! Jest tu! Jest tu!
Widziałem go. Widziałem go.
Boziu, matko,
Ale to jest jakaś gruba
Pojawił się
tyle świec.
baba.
gruby chłop jakiś.
<laughs>
Weźcie tego krucyfiksa.
Już się wystraszyłem, mam nadzieję, że mama nie zdenerwuje się.
On tam łazi po tym domu tak.
A jeb.
Ale kurde, jak się pojawił.
Oj, oj, oj.
Już po mnie. Widzę go, widzę go.
Kto żyje?
Halo? Jest tu ktoś?
Żyje ktoś?
O, żyje. A Flopa? Nie wiem.
On żyje.
Żyje Flopa?
No, on rozumiesz ten dupek.
Panowie!
Ja się kręcę.
O, idzie, flop.
Panowie!
Idzie flopa.
Jest! Jest i wybraniec.
Panowie! Ja widziałem, na dotsie go widziałem.
Ale on jakiś dziwny jest. Raz był w takiej postaci ludzkiej, a raz był w takiej postaci fantoma. W
Na
Na docie jest.
garażu.
dots jest. Widziałem go na dotsie.
Tak, doc jest.
Aha.
Ludzie, ja tak zacząłem w popłochu uciekać, ja mówię.
Ale nie było MF5, było MF4.
No to MF już te trzeba odkreślić.
Ale on...
Żeby to tak... Tutaj? Może? Ty, bratek.
Co jest?
Tak go, jak go rozstawić?
Bo chodź tu.
Tak?
Weź o tu rozstaw go. O. Bratku, bratku. No tu przede mną strzel go i tyle.
Tu? Oj. Oj, oj.
Odpędzam cię, śmieciu. Odpędziłem go. Uciekamy, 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 uciekamy. Ej, wiecie, dlaczego mi to nie działało?
Dobra, chodźmy.
Ten mikrofon, bo to chyba trzeba jeszcze ten drugi dopiąć. Dobra, chodźcie.
Nie trzeba.
Dobra, mam krucyfiksa. Ciul mu w papę.
Sól nie chce działać. Czemu nie mogę soli A dobra, rozsypałem już.
To ty? Tak, to ty, Flopa. Ubranka dla dzieci. Mniam, mniam. No dobra, chodźcie.
Nie stawiaj koło książki, bo nie będzie się napisać.
A co jeśli to jest pisarz? To co jeśli on ma jakąś puentę? No chce pisać przy tym.
Adam Mickiewicz.
No to napiszę, ale jak nie chcę, to nie napiszę. Ja obserwuję.
Nie stój na tym progu, chodź z nami, bo to nie ma sensu.
O, drzwi się zaraz zamykają. Dobra.
No i bardzo dobrze, wyważ te drzwi. Chodź, chodź z nami, a nie.
No dobra, idę orcy sprawdzić. No, dobra.
Ło!
Nie, piątka jest? Czy nie ma?
Czwórka.
O, jest minusowa.
No, mówię właśnie.
Przerzucamy wszystkie rzeczy tutaj?
Można trochę tu wziąć.
Była minusowa, tak?
Tak.
No.
Biorę moja świeczuszkę kochaną.
Tylko nie mam miejsca już.
Chodźcie. Nie. Nie.
No i oho.
Trzymaj tego MF-a.
Wezmę krzyż wydupcę.
Otwieraj to, otwieraj to! Nie ma?
Zamknięte.
O, fuck.
Już po nas. Który z nas...
Gregory Elliot, uspokój się! Gregory, uspokój się!
Zginąłem? Zginąłem, uciekajcie.
Mówiłem, nie trzymaj tego. No i dupa. Gang wykusił został.
Dlaczego go zabiło?
Nie wiem. Ja mówię mu, no, to z tym krucyfiksem to jest różnie. To trzeba w tamtym pokoju, ale on był w tamtym, bo ja rozstawiłem. Po prostu w rękach trzymaj.
Ale to muszę... A dobra.
Dobra, chodź.
Ale trzeba rozstawić jeszcze, nie wiem gdzie ten pokój był. O.
Patrz, on jest tu. Bo rzuca.
Ojoj.
Chodź tu, śmieciu.
Zabij go!
Odpędzam go. Nic to nie dało.
Jak to? Nie, zabił mnie, zabił mnie, zabił mnie, zabił mnie!